Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przede mną nie lada wyzwanie. Czeka mnie Lego składanie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak składałem i z czym się borykałem, składając tego typu model. Słuchajcie, model dostałem od Lego, więc dzisiaj, dzisiaj zabieram się za składanie tego oto Ferrari. Zapraszam. No jak na auto wyścigowe przystało, zaczynamy od tylnego dyferencjału, który jak widzicie fajnie współgra z innymi elementami. No i to, co, to, co jest chyba najbardziej, najbardziej fascynujące w tym składaniu tych klocuszków, to to, zwróćcie uwagę, silnik V osiem, kąt rozwarcia dziewięćdziesiąt stopni, oczywiście jednostka doładowana, czyli biturbo o pojemności czterech praktycznie litrów, generująca moc praktycznie sześciuset koni mechanicznych w, gdzieś w granicach siedmiu tysięcy obrotów. Moc, która, która jest podawana na stronie internetowej, to jest faktycznie te sześćset koni. Natomiast na moim pudełeczku, gdzie znajdują się klocki Lego, moc to pięćset trzydzieści, więc nie wiem, o co tu chodzi, ale powiedzmy, że to jest sześćset koni. Tego moment, jaki, jakim dysponuje ten malutki mój silniczek, można tak powiedzieć, to siedemset newtonometrów. I te tłoki zawieszone na tym wale korbowym za chwilę powędrują do cylindrów, do tej e, V osiem. No po prostu coś niesamowitego. Składając to, czuję wielką, wielką, wielką taką satysfakcję, że buduję coś naprawdę wielkiego. Wiecie co? Uważam, że te biturbo gdzieś powinno być, czyli te turbiny powinny być gdzieś tutaj zamontowane, ale moim zdaniem chyba, chyba Lego nie ogarnęło tego i nie ma jakby takiego e, takiego elementu, zresztą może zaraz zobaczę, ale nie, chyba nie ma takiego elementu, które pozwoliłoby imitować doładowanie w tej jednostce, jeżeli się oczywiście nie mylę, ale widząc teraz i patrząc na Na, na stronę, e, patrząc na stronę internetową, która, którą odwiedziłem przed składaniem, no to, no to jest faktycznie te, te doładowanie. Zwróćcie uwagę, tutaj natomiast już wjeżdża ten silnik w konstrukcję i połączę to z, z e, dyferencjałem tylnym. No i patrzcie, no to, to, to coś niesamowitego, no tak jak to wszystko jest, e, tak jak to jest wszystko poskładane i zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. No, dobra, składam dalej. No i mamy fotel kubełkowy z uszami. Nie wiem jakiej marki jest dedykowany ten fotel, ale prawdopodobnie jest turbolekki ten fotel. Cała płyta podłogowa jest też już między innymi zrobiona. No i powiem Wam, że tylko jest jeden fotel, no ale to chyba ze względu na obniżenie wagi. Zamontowałem kierownicę, która jak widzicie jest na takich malutkich mini wałach kardana. <laughs> Jest połączona z elementami. Za pomocą kół zębatych mogę i za pomocą listwy mogę przerzucać sobie, przekręcać się kierownicę w prawo i w lewo. Działa to płynnie i bardzo milusio. Wyobraźcie sobie, że cała ta konstrukcja w rzeczywistości... O, jeden ten element gdzieś mi został, nie wiem o co chodzi. Ale z tego co wiem, to nie tylko mi ten element został. Aha, dobra, jest tutaj. To trzeba włożyć tutaj. Ale wracając do konstrukcji samego układu kierowniczego, to jest bardzo krótki, więc ta kierownica tu jest okrągła, natomiast, natomiast w rzeczywistości ta kierownica jest taka typowo wyścigowa, taka chwyt jest dwuramienny, więc jakby, więc jakby tutaj to nie jest do końca tak odwzorowane z rzeczywistością, jeżeli chodzi o samą kierownicę. Ja zabieram się dalej do składa-, no, zabieram się dalej do składania, natomiast jeszcze chciałem wspomnieć o wadze, ale to może później.
No i patrzcie, z-, z-, złożyłem całkowicie już, no dobra, nie całkowicie, ale ten tył. E, lampy są odwzorowane fajnie, pod spodem są dyfuzory, które w rzeczywistości są z, wyro-, m, zrobione z karbonu, tutaj troszeczkę są inne. No i wreszcie przyszedł czas na poskładanie felg, znaczy poskładanie opon. No tutaj opona, wiecie co, ja nie do końca wiem, tutaj nie jest to odwzorowany bieżnik, ale prawdopodobnie będzie to opona typu slick wyścigowa. Jakie są dedykowane oryginalnie felgi? Na pewno ze stopów lekkich. Zwróćcie uwagę, że fajnie to pasuje i fajnie to zaraz będzie wyglądało. Opony jakie są, to taka ciekawostka, o, to są o oznaczeniu trzydzieści na sześćdziesiąt osiem na osiemnaście i trzydzieści jeden siedemdziesiąt jeden osiemnaście. Są to opony typu, typowo wyścigowe i ten przód jest węższy w stosunku do tyłu. Natomiast za tymi felgami znajdują się ogromne e, tarcze hamulcowe o średnicy trzysta dziewięćdziesiąt przód i tył trzysta trzydzieści dwa. Prawdopodobnie jest to, jest to stop węglowo-ceramiczny, który działa naprawdę niesamowicie. Na przykład, wiecie, to nie jest też problem schamować takie auto, bo jak już wcześniej ch-, chciałem wspomnieć, to waga całej konstrukcji gotowa do wyścigu jest tysiąc chyba dwieście dziewięćdziesiąt kilo. Nie, tysiąc dwieście czterdzieści pięć kilo.
A teraz zabieram się za coś, co a jest takie pracochłonne i pieczołowite. Oklejanie dachu w barwy sponsora. No jest to naprawdę dosyć ważne i wyobraźcie sobie, że ja też wybierając swoje barwy na swój rajdowy samochód też muszę to tak robić i tak wybierać, żeby to wszystko stanowiło jedną całą taką bryłę bardzo czytelną. Tutaj natomiast Lego dosyć fajnie odwzorowało wszystkie, wszystkie barwy sponsora i w rzeczywistości e, też jest tak samo samochód oklejony. No przede wszystkim barwy sponsora i barwy partnerów, no ja to nazywam bardziej partnerów, którzy wspomagają zespół lub ewentualnie samego kierowcę. Jest to ważna rzecz, bo wszystkie media są skupione na samochodzie, nie widać notabene kierowcy, bo jest w środku, więc cały samochód musi bardzo ładnie, ładnie i czytelnie wyglądać na foto i na relacjach wideo. Ja już skończyłem oklejanie tego dachu, w miarę mi to fajnie wyszło. Wszystkie elementy, wszystkie elementy, które są do oklejenia, są ponumerowane, więc nie da się pomylić. No, zabieram się do montażu dachu. Jestem teraz blacharzem, który stara się złożyć, złożyć dach do kupy. Troszeczkę mi to nie wychodzi, zaraz może uda mi się. A, zwróćcie uwagę, że najpierw te elementy do tego słupka e, trzeba podłączyć i on jest w takim troszeczkę, ten dach w takim trochę zawieszeniu. E, no i mamy tą stronę drugą otwartą. No, jeszcze przede mną trochę pracy, więc składam te, chyba to jest element klatki. Tak, chyba to jest element klatki. No i na koniec wisienka na torcie, wielki e, spoiler, który działa na pewno.
No jak widzicie, moja budowa dobiegła końca. Po trzech fajnych, naprawdę relaksujących wieczorach udało mi się skończyć Ferrari. Podobało wam się? Mam nadzieję, że tak. Jeżeli tak, to wciśnijcie lajkera, dajcie subskrybera i oczywiście napiszcie w komentarzu, czy powinienem złożyć G T trójkę. Oczywiście niebawem wyjadę na drogi swoją G T trójką, więc warto by było miniaturową wersję też złożyć. Słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście zostawcie lajkera i subskrybera, no i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tego typu filmach. Pozdrawiam, cześć!